Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w czterdziestym dziewiątym odcinku z The Sims dwa Moda na sukces, moi drodzy. Za tydzień będzie pięćdziesiąty odcinek jubileuszowy. A dzisiaj już jak miało być ostatnio, przechodzimy do e, Państwa Przyjemniak, bo ja wiem, że pominąłem kolejność, nie byłem zdecydowany, nie wiedziałem tu, siam, gdzie, jak to ugryźć, bo chciałem do ćwirów, chciałem bardzo do ćwirów, a dzisiaj już wracamy do naszej normalnej kolejności, także sobie lecimy do Daniela i do Marysi chyba? Tak, Marysia. Także słuchajcie, lecimy od razu. Nie pamiętam, o czym skończyliśmy w ostatniej rundzie naszych przygód po Miłowie, także za chwilę się o wszystkim dowiemy. Natomiast, moi drodzy, ja bym chciał was serdecznie zaprosić na G dwa A, gdzie są fajne promocje, super giery, a link jest na dole w opisie filmu. Zapraszam serdecznie. Cóż my tu mamy? No, teoretycznie Daniel, Daniel chyba był, prawda? Daniel? Da- Daniel? Daniel ma katar, no to świetnie. Ale chciałem powiedzieć, że teoretycznie Daniel powinien być już na emeryturce chyba, no bo jest emerytem. Czekajcie, jak się emeryturę robi? Zaraz będziemy tutaj dochodzić do tego wszystkiego. Urządzić, przyjęcie, no przecież zrobiłeś. Kupić domek letniskowy. Słucham. W sumie moglibyście polecieć na jakieś takie krótkie, szybkie wakacje gdzieś, co? Bo tak tylko w tym domu się kiełbasicie. Czekajcie, czy ja mogę jakoś tutaj... Moment, a kto to jest w ogóle... Mhm, tysiąc czterysta, nie wiadomo. A Marysia? Marysia ma... Ona ma tą pracę taką dość, wiecie, słabą, bo też nie pracowała wcześniej. Czekajcie, czy on może na przykład tutaj e, zadzwonić do pracy, żeby, wiecie, w razie czego wziąć emeryturkę sobie, no nie? Zaraz zobaczymy. Chodź, wstawaj. E, praca. Aha. Wstań, obudź się. A Marysia co? Aha, ona śpiąca. Czy ty w ogóle, moja droga, do pracy idziesz? Czekajcie, my mamy po nie... Aha, jutro masz wolne, a Daniel też ma jutro wolne. Kurczę, słuchajcie, ja myślę, że to jest dobry pomysł, żeby pojechać na jakieś wakacje, na jakiś krótki urlop. No bo oni nigdy nie byli chyba, a myślę, że przydałoby się im... A, przejść na emeryturę. Tutaj. To jeszcze może troszkę popracujesz, ale jak wstaniesz rano... Aha, bo ty jesteś wyspany w ogóle. Aha. Dobra, to czekaj, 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 mój drogi, czekaj. Ja ci zabawę tutaj napełnię obrazem. Tylko nie wiem, czy macie jakikolwiek obraz. A czy to się liczy? Chodź, pokaż mi. Pokaż mi, czy maska się liczy. Jako obraz, jako zabawa. Idziesz, dobrze. Bo w sumie to mógłbyś już teraz zaplanować wakacje dla was. Jest dwudziesta druga, może rano byście pojechali?
Nekelo kanasush. Kenomolotok.
Tanalo Shwata.
Ktoś się gdzieś... <gasps> No ta bezczelna pokojowa... Katarzyna, proszę stąd odejść, tutaj już się układa dobre, porządne małżeństwo, tak? Napełnić się, czy nie napełnić się? Tak, czyli to też się liczy. No i świetnie, i czacza. Dobra, jeszcze sobie raz napełnij.
Kumatu. Kedu Keno.
W sumie to kondycja. Hmm. W sumie to mógłbyś trochę poćwiczyć. Do, może jakiś awans jeszcze na koniec byś to... Chociaż nie, bo ty potrzebujesz piątki przyjaciół, prawda? To w sumie nie, nie trzeba, dobra. No to zadzwoń. Hmm. Wakacje. Wykup wakacje. Macie czternaście tysięcy, no to tak troszkę możecie chyba zaszaleć. Czy nie? Mm. Ale nie no, sami jadą, córki się uczą na studiach są. Marysia, cyk. Trzy dni i... Aha, bo możemy wybrać sobie termin. Mhm. Na jak długo? Nie, to myślę, że na te trzy dni, bo potem oni muszą do pracy wrócić i tak, więc... A czemu chcecie z Honoriuszem jechać? Excuse me. Nie wiem. Tylko i wyłącznie z Marysią pojedziesz, bo to będzie wasza podróż taka wybawienna. Małżeńska wybawienna. Dobra. Eee, wioska, trzy jeziora. Nie, to na wyspę, słuchajcie. Wybierz po przybyciu. Hmm. Dobra, to wiecie co, wybierzemy sobie po przybyciu. Tak, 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 chcemy jechać. Raz możecie zaszaleć. A no ludzie, co ja w ogóle robię? Gdzie ja jestem? E, czy Marysia... Ona się w ogóle wyspała już? Tak szybko? Jak to? No, halo, autobus, chodź. O, przyjechał. Mamy taksóweczkę na wakacje. Jezu, trzeba go przebrać z tego stroju, przecież zapomniałem. Trzeba mu coś, jak on wygląda w tym, jakby był ze Szkocji, a nie jest, jest z Miłowa. <laughs> Co? Te śmieci tu pod domem. Ale słuchajcie, wakacje im się należą. Marysia wchodzi niedługo w wiek emerytalny. Daniel już jest teraz emerytem, więc no, no, no kiedy, jak nie teraz podróż życia, moi drodzy? Myślę, że to jest bardzo dobry czas i bardzo optymalne miejsce. Także myślę, że no, na wakacjach będziemy chyba przez kilka teraz tur, no bo dzisiaj pewnie z wakacji nie wrócimy, bo tam będziemy na trzy dni i dwie noce, więc no fajnie będzie. Dokąd chcesz jechać? Dobra. Ośrodek Podwójna Palma. Aha, tu są dwie te. Jedna. O, o, tu jest drogo w ogóle. No bo tu jest plaża.
Molo na plaży. W sumie to czekajcie, nie wiem, kto, gdzie jest ładniejsze. Tu? Tutaj mieliby swój domek taki prywatny jakby. I to jest najdroższe. A to? No to jest troszkę droższe, to tańsze. No to i łatwo dostępnego do plaży. Nie ma, no to, to, to tu jest plaża i wszystko. Bo tu nie możemy na sprzedaż. Możemy kupić też w razie czego domek letniskowy. Kurczę, nie, oni mają tylko czternaście tysięcy. Nie wiem, czy to nie jest za mało. Drewniany hot... Nie, to bez sensu. To może... Może jednak tu. Bo na plażę chyba jakoś dojdą, czy nie? Dobra, idziemy tu. Wiadomo, że trzeba też troszkę simoleonów zaoszczędzić. Nie może być tak, że wiecie, że wydamy wszystko, spłuczemy się, a potem komornik nam na chatę wiedzie. No, simowy komornik na chatę, to już w ogóle by był cyrk. Dlatego, wiecie, trzeba z głową wszystko. O, dzień dobry. Witamy w naszym hotelu. Wybierz jeden lub więcej naszych apartamentów, klikając na ich drzwi. Następnie kliknij na ladzie hotelowej, aby się zameldować. Dobra. E, nie ma jakiegoś podwójnego łóżka? O, tu są takie. Patrzcie, fajne, podoba mnie się. Ja bym wybrał ten. Za noc? Okej. Dobrze, to idziemy teraz do lady w takim razie. Zamelduj się. Uuu, sauna! Marysia do sauny. Ty też do sauny potem pójdziesz. <gasps> Mamy masaż, zamów szwedzki masaż, zamów masaż gorącymi kamieniami. Oj, trzeba ich, moi drodzy, zrelaksować tu. Tylko nie mają już tyle pieniędzy. <laughs> To jest bolesne. Meldujesz tam, Daniel, wszystkich? Jezu, jak ty wyglądasz w tych pończochach. Eee, dobra. No miałeś do sauny wejść, chodź. U, a kto to? Anna Obrazek i przewodnik wyprawy. U, to możemy gdzieś sobie... Zarezerwuj wyprawę. Łódź ze szklanym dnem, paralotnie, przelot helikopterem. <gasps> Stój! Co tu jest ciekawego? Marysia niech sobie odpocznie, bo jej jest jej dobrze. Potem tylko jak skończy, to możesz pójść sobie skorzystać w sumie.
E, nie, prysznic weźmiesz. O.
Oh, see. Oh,
No, co tutaj macie ciekawego?
mm-hmm.
Chcesz się popisywać nowymi tańcami na imprezach? Halo, chcę pauzę. Naucz się unikalnych tańców od miejscowych i zadziw swoich przyjaciół w domu. Okej. Gdzie idziesz? Aha, teraz... A poczekaj, poczekaj, a możemy ten jakiś, ten właśnie coś? Ciekawe, ile to będzie kosztowało. Zaraz zrobię wyprawę. Łódź ze szklanym dnem. Ze szklanym dnem łódź. Chodź. Ciekawe, jaki koszt tego będzie. Ja musiał na, nad morze tam pójść, tam, tam, tam.
Kobieta.
Obejrzyj z bliska piękne i kolorowe ryby tropikalne, płynąc łodzią ze szklanym dn, co? O szklanym dnie. Koszt wynosi sto za osobę. Czy chcesz się... Tak. No z Marysią. O, czy to wylecicie, jedziecie tym? Chyba tak. Ale czat, a my to będziemy widzieć, czy chyba nie bardzo? Czy tak po prostu sobie pojadą i, i znikną? Marysia korzysta z toalety jeszcze. Musicie chwilę poczekać na nią, no Jesus. Zaraz będzie. Idzie. Ale bez przewodnika pojechali? Jak to? No dobra, niech sobie zwiedzają. Mają jakąś kitchen tu. Wow, no dobra. Niespodzianka nanosowa, żeberka lau, teriyaki, maj, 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 maj. Uuu, to ja chcę żeberka chyba. I ten hamak tu, Boże, to jest rozkosznie, zobaczcie. Magia dwójeczki. Nie mówię, że The Sims cztery jest, jest aż tak tragiczne, ale wiecie o tym, że mam ostatnio takie problemy z bugami różnymi, że normalnie ręce mnie opadają. Przysięgam. No kiedy oni wrócą? O! Gdy pasażerowie podziwiają egzotyczne koralowce, ryby i koniki morskie, nagle zauważają w wodzie dziwny kształt. Po bliższym przyjrzeniu się stwierdzają, że jest to kamera do zdjęć podwodnych. Wydaje się nieuszkodzona, ale w pobliżu nie ma nikogo, do kogo mogłaby należeć. Czy turyści powinni ją podnieść i oddać do biura rzeczy zgubionych i znalezionych, czy zostawić ją na miejscu? Nie no, podnieść. Krótko po wyciągnięciu kamery z wody, pasażerowie dostrzegają małe czerwone plamki na swoich rękach. Kapitan informuje ich, że musieli paść ofiarami złośliwych wszy morskich. Wszyscy wracają do domu ze swędzącą wysypką na całym ciele. Pokaż się, Marysia. Masz wysypkę? No masz, bo się smyrasz się. O nie. Tragedia. Dobra, idziemy jeść. O, tu coś kucharz daje. Zamów jedzenie. Pozdrawiam WhatsAppa. Żeberka. A ty sobie zamów... O, ty pęcherz potrzebujesz najpierw. To jest chyba publiczna toaleta, więc skorzystaj sobie. I zamów sobie teriyaki. O.
No, patrzcie, jak się drapią w ogóle. Jesus! Ten wyjazd był, każd- wa- był wart każdego Simoleona. Oczywiście, że tak. No tak się będziecie drapać teraz? Przez cały pobyt? Marysia, czy ty miała, miałaś czasem iść po jedzenie? Zamów jedzenie, żeberka. A potem pójdziemy do gorących źródeł. O! Zamów jedzenie. Proszę bardzo, daj sobie zje... Ale ty miałeś skorzystać i co? No weź, że skorzystaj, co się z tobą wydarzyło? No. A ty zamówiłaś to żarcie? Wymocz się. O, ty też się wymocz. Może wam te wszy przejdą. O. Idziesz? Idziesz. A co z waszym papu? On tam coś gotuje niby, ale ja nie wiem, czy to dla was? Hmm. Zobaczymy. Jak coś będzie, to po prostu pójdziemy. Co to? Honoriusz i ja zaprzyjaźniamy się. No właśnie, gorąca woda będzie pewnie na, na to dobrze działała. Właś! Ech, że też chciało im się ten aparat do rzeczy znalezionych oddawać, no. Co z tym jedzeniem? A czemu znowu mu pęcherz spadł? O co chodzi? Dziwne. A możecie na przykład Barabara czy coś? Mhm. Ktoś idzie do nas. Zdzisław. Cześć, Dzisio.
Yeah. Oh,
Dobra, skończ się moczyć, bo ja widzę, że ty znowu potrzebujesz siku jakimś dziwnym cudem. I ja nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że mi to przejdzie. Wykąp się. Nie no, weź prysznic, dobra, weź prysznic. A co z tym jedzeniem? Chyba nico. Dostać masażu? O, to potem sobie weźmiesz masaż. Tu chcemy. No, aha, w dół. Gorącymi ka... Nie, to jest drogie. Ucz się. Aha, bo to jest ucz się. Nie, to my chcemy po prostu gorącymi kamieniami masaż, dobra. Ogarnąłeś ten, tą łazienkę? Gdzie ty jesteś? A tu idziesz dopiero. Jesus, to tak długo. Może trzeba ciebie też wykąpać w sumie?
Zostaw tą saunę. A ty gdzie idziesz? O. Tak, idziesz z... Się mówię ze mną, ale to kto mówi? O kim to? Kto to mówi? My chcemy plaża. Molo na plaży, o. Pozdrawiam serdecznie po raz kolejny WhatsAppy.
Kando ito shuni.
No idźcie, idźcie. Razem idą. No. Chcę iść na plażę. No. Można na plaży Twiki. Twiki, kiki, kiki. Już dawno nie byłem, słuchajcie. Fajnie tak wrócić do takich wspomnień z dzieciństwa. Pamiętam, jak strasznie się cieszyłem, że mam ten dodatek i że po prostu tak, mamy plaże, góry, jeziora, wszystko. To było takie świetne, naprawdę. Taradam. No, halo. Tara, no. Tadam, tadam, tararaj. Pokaza. Uuu. Ale czad. A możecie się kąpać? Oglądaj fale, par gwiazdy, ulep zamek. A nie możecie się kąpać? Wejdź. No pewnie, że wejdź. Jak się jest nad morzem, to trzeba mieć... być w morzu, tak? O. I tu też chyba jest łazie... O, tu jest jakieś... Co tu się dzieje? Jakieś zebranie. Ewentualnie jakieś będą się czegoś uczyć. Są łazienki w razie czego, dobrze. Ale nie ma żadnego baru z jedzeniem. Jak to? A ona jest głodna. Kupić nową biżuterię. Patrzcie ją. No już poczuła zów, zów, zew i już biżuterię będzie kupowała. Wow. Pływaj! No czad. I te fale, w ogóle nie wierzę. Są nad morzem? Liczy się, liczy się. A już? Ona jest głodna. Ale tu nie ma żadnych przekąsek chyba, nie? O, dobra, żeberka. Zamów w końcu żeberka. I wdychaj jod. On w sumie też jest trochę głodny, więc... Czy ty jeszcze pływasz? No pewnie, że on pływa, patrzcie. Patrzcie go. Chodź. Zamów jedzenie. Teriyaki w końcu. Na kolację będziecie mieć teriyaki. I żeberka. Fale! Fale! No i teraz siedź. Siedź i czekaj na swoje jedzonko.
Ah, Lumbio, Jerve.
Witam mnie. Nie witaj się tam, zostaw.
Mmm, Garastubi.
O, mamy tego przewodnika znowu.
Mwah.
Idziesz? Idzie. Boże, on się dopiero wlecze tutaj. A też będzie miała papu, zobaczcie. Taka mała porcja za dwadzieścia pięć simoleonów? Halo, pani kucharko, pani, pani miejscowa kucharz. No mógłbyś już siąść bliżej swojej żony, wiesz, naprawdę. Już bez przesady.
Kovestia. Mm-hmm.
No dobra, muszę się chwilę do domu wrócić i już.
Mwah.
A ty już pojadłaś! E, to zamów sobie jeszcze teriyaki, bo jesteś głodna.
Petua.
Melo vesi justu. Go samolotto.
Ale w ogóle ładne barierki, takie wyspowe. Podejrzewam, że oni się tym nie najedzą, no ale okej. Chociaż nie wiem, czekajcie, może on się naje.
Bimantuba.
Aha, melo.
Prema. Toti.
Dobra, ee...
Jeanette. Nagatib laboke.
jak się do domu wraca? Iść na part... Dom. O. Razem proszę wrócić. A nie mi się rozdzielać gdzieś tam po kątach. Absolutnie nie ma takiej możliwości. Tem, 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 tem. No, bardzo ładnie. Jesteście wszyscy razem. Ale czemu jesteś znowu głodny? No, już się wystraszyłem. Śpij. I Marysia też śpi. Idziecie do tego domu? No, idziecie. Bardzo się tego cieszę. A my, moi drodzy, będziemy sobie kończyć. Także mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Oczywiście, jak zawsze, lowki, kiski, besoski, buziaczki dla was. Mm, słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku i też w różnych innych seriach. No i co? Do następnego. Tak więc trzymajcie się, cześć. No i pa pa!